Siemanko. Witam was w kolejnym materiale. Dzisiaj troszeczkę inaczej z głowy, troszkę pogadamy. Poopowiadam trochę, co tam będziemy robić. A mianowicie dzisiaj wozimy ziemię na ogród, na podwórko do wyrównania. Znajomy tam dwie wioski dalej ma, z budowy mu zostało. Także pytał się, czy nie chcemy, czy nie chce. Powiedział, że pomoże wozić, także bierzemy dwie przyczepy. On też swoje dwie będzie ładował. Nie wiem, zrobimy może dwa kursy, zobaczymy. Przyspawałem sobie rurkę, żeby można było samemu zaczepić. Duże ułatwienie. Nie trzeba wyskakiwać 10 razy. Ta idzie jako pierwsza, bo duże obciążenie na zaczep daje. Zupę sprawdzimy, jak tam stan. Kiedyś może jak będzie mi się nudzić, to sobie zrobię miernik ten poziomu paliwa elektroniczny czy tam elektryczny. Można byłoby trochę dolać, trochę jest. Kurde, mogłem, chyba tak zrobię. Tam mam pod wiatą taki haczyk. Zaraz wam pokażę. No, tu mam taki haczyk sobie zrobiłem. Cyk, fuch, grawitacyjnie. Tu mam taki wężyk specjalny kupiony, grubszy. No i niestety trzeba troszkę pociągnąć. Za mała skala na CPN mały, jeżeli chodzi u mnie. Ale tak też można. Bez rozlewania, bez dźwigania, bez chlapania. Znaczy dźwigać, no tyle co bańkę trzeba powiesić, nie? A tak to leci. Nie trzeba tego trzymać i ten. Dobra, naleję i wracam. Sprawdzę sobie koło, bo tamto ostatnio drugie pożyczałem i luźne śruby były. To zobaczymy to też, żeby czasami mi dziś nie odpadło po drodze. 32.
Troszkę poszło. To jest długa ta. Jest, nieźle. Zestawik ręczny. I co dalej? To zabieramy. I belkę na dociążenie ewentualne. Bo do tego jeszcze zapniemy tą moją 3,5 tonówkę. Dwuośkę. Więc rzucę jeszcze belkę dociążeniową. Widać? Żeby nie dało za bardzo. Ojejku, linka jest. Burty zapinamy. Dobra, chowam klucze i podczepiamy, odkręcę tę śrubę jeszcze. Tu trzeba zawleczkę wziąć, bo nie ma i jedziemy. A jeszcze lampy trzeba wziąć. No w sumie się sprawdzi, bo obydwie przyczepy mają światła. A z tyłu jeszcze tutaj nie podczepiałem chyba, nie wiem czy w ogóle? Czy tylko raz? No nie wiem. Tu są jeszcze jakieś paski. Ja ostatnio pasek wymieniałem w tym. Zamówiłem, ale nie kupiłem jeszcze, muszę zobaczyć. Dobra, tu do drugiej przyczepy. A ten mniejszy muszę tam w warsztacie zobaczyć do tego. Dobra, zaraz wracam. Dobra, znalazłem węże. A jeszcze miałem to odkręcić. Zawleczka, światła, hydraulika, no i hamulce, których za bardzo nie ma. Ale co zrobić? 22, tam pewnie ze 24 jest. Capek tam, kurde, widzicie, tak to jest. Ojca nie ma, dziecko jest. Bywają przypadki, że nie ma ojca i matki. Uniwersalny może wezmę ze sobą, bo to zawsze, zawsze dobrze mieć. Co, dużo mi na to nie wejdzie. Co prawda. No kurde, no puszczę. Ale jakieś tam jak około 3 ton powinno wejść. 3,5, taka gliniasta ta ziemia jest taka średnia. No i do tego dziś ze 4 na tamtą. Jakieś 7 ton powinien przywieźć mniej więcej. Zobaczymy. Kawałek trzeba jechać, nie ma jakoś dużo, ale gdzieś tak ze 4 km, może 5. Polnymi. A jeszcze koguta założyć. Kawałek na drodze będziemy. Światła są, to i koguta założymy, nie? Żeby sobie popiął trochę. Jak już jest.
To już niech pieje. Nawet świeci. Dobra, wyjeżdżamy ręcznie. Podwórko fajnie wybetonowane, to mam nadzieję, że ją wyhamuje, co? Bo trochę z górki tu jest. No. Stój, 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 stój. No i lakier porysuję sobie sam. Dobra jest. Zawleczka. Światełka. Zawleczka to też tak, kurde. Tutaj muszę pomyśleć, coś chyba przerobić. Z tym odbojnikiem. No. Światełka, gdzie to jest? Gniazdko. Jednak powiem wam, że dużo lepiej mieć kabel elastyczny wyciągany, bo tak jak w koło domu się nie używa, to jest, nie plącze się, nie urywa nigdzie, a to wiecznie te kable pourywane w tych gratach. Dobra, jedziemy. Które słońce zaświeci, to gorąco, a jak zajdzie, to pizga. Poszli. Ładny zestawik. No, jesteśmy na miejscu, wjeżdżamy.
Piąteczka.
Dawaj, ile się nagra, bo 20% baterii. Dobra, ja sobie też tam wykipruję. Dobra, kiprujemy. Fu. Ale kurzy się. Wiśtawio. A oczywiście jak kiprował, to kamera się wyłączyła. 14% i akurat jak do kiprowania by szczelił tą GoPro. Dobra, szczepiamy się, jedziemy kolejny kurs. Dobra, ja wożę ziemię, a tato tutaj pracuje, już prawie skończył murować. Idzie robota jak nie wiem. Dwie takie 3, 4,5 tonówki, no i praktycznie tyle co mi woził tym czteroośką. Zestawik zakładamy i lecimy jeszcze. Timelapse przyspieszę wam jeszcze bardziej. Może coś tam będzie widać i lecimy.
Jeszcze ostatnie ujęcie. Jest jeżdżenie. Jakby to pewien Kuba powiedział. Dobra. Tutaj będzie rozgarnianie, ale ładnie. Już to powinno być cacuszko. Tutaj jeszcze by się przydało, ale będziemy może stamtąd ogarniać. No zobaczymy. Tutaj. O, tu wykipruję tą trójkę małą, a tą drugą tutaj przy tym będzie dobrze.